Jak można zdefiniować markę osobistą? Który z elementów marki osobistej jest w dzisiejszym biznesie najistotniejszy? O tym porozmawiam z Pauliną Łączek, założycielką R I C G Poland. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes dwadzieścia cztery. Cześć Paulino.
Witam Cię, Bartku, dziękuję za zaproszenie.
Paulino, ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. To jest stwierdzenie, które zawsze przytaczam na początku naszej rozmowy. Więc jak ty odnosisz się do tego stwierdzenia? I utożsamiasz się z nim? Jakie elementy są tutaj dla ciebie naj-, najistotniejsze?
W otaczającym nas świecie człowiek zaczyna schodzić na drugi plan. Wszystko jest kreowane przez chat G P T, social media i inne rozwiązania, które nam towarzyszą w codziennym życiu. Dlatego uważam, że człowiek, który zaczyna wychodzić na rynek z jakąś postawą, nazwijmy to budowaniem marki własnej, jest naprawdę dużą wartością dodaną, bo mamy kontakt z osobą, a nie ze wszelkimi rozwiązaniami, które są dostarczane w tej chwili do ludzi, dla ludzi. Więc ta persona, która pojawia się, jest niezmiernie istotna. Z mojego punktu widzenia bardzo to cenię i szanuję ludzi, którzy wkładają w to dużo pracy, energii, żeby pokazać się jako realny podmiot, który jest w stanie przekazać jakieś fajne treści rzeczowe.
O tym wejściu na rynek pracy z tą marką osobistą, o której wspomniałaś, to za chwilę powiemy, ale jeszcze, żeby już tak domknąć kwestie związane z nazewnictwem, to jak ty ze swojego doświadczenia definiujesz markę osobistą?
Mhm.
Które właśnie z tych elementów, o których wspomniałem w zapowiedzi, myślisz najmilej, myślisz najcieplej, który jest najistotniejszy?
Przede wszystkim przedstawienie siebie jako, nazwijmy to tak, osoby takiej przyjaznej, bo w tej chwili świat jest na tyle agresywny, że potrzebujemy osób, które w sposób ciepły, przyjazny będą się z nami komunikowały. Ludzie po, w tej chwili my poszukujemy osób, które wytyczą nam drogę. Będziemy mogli ich naśladować, będziemy ich followować. Jest to, w tej chwili jest to dominujący trend na rynku. Czyli szukamy sobie osoby, która będzie dla nas takim, nazwijmy to, guru.
Będziemy się z nim utożsamiać. My potrzebujemy tego, bo żyjemy w dobie wszelkich otaczających nas narzędzi typu właśnie wszelkiego rodzaju komunikatory, gdzie jesteśmy bezosobowi. Potrzebujemy realnej postaci, której będziemy słuchać, której będziemy mogli wierzyć. My potrzebujemy osoby w tych czasach, której będziemy mogli zaufać. Będziemy się z nią utożsamiać.
No, no właśnie, o, o tym za chwilkę powiem, ale teraz gdybyśmy przeszli już do takiego e, praktycznego ujęcia związanego z marką osobistą. E, Ty, twoja firma zajmuje się przede wszystkim, e, czy w największej mierze, rekrutacją w tym obszarze kadry C-level, tej kadry za- zarządzającej.
Zgadza się?
Więc jaka jest twoja diagnoza, jeżeli chodzi o markę osobistą właśnie w tym segmencie? Czy zauważasz profesjonalizację, czy wręcz przeciwnie?
Tak, tutaj świetnym narzędziem, o ile jeżeli mogę się posługiwać nazwami własnymi, LinkedIn jest świetnym narzędziem do budowania takiej marki osobistej, szczególnie dla menadżerów wyższego szczebla. Nie tylko dla nich, ale głównie oni tam występują z pozycji właśnie takich, nazwijmy to, influencerów, tak? Jak kreują swój biznes i to jest ważne, kreując tą markę osobistą, żeby to było zgodne z naszym D N A, żeby to było wiarygodne, żeby to było spójne. Jeżeli to jest menadżer, to musi być spójne z polityką firmy, ale też z osobą, która występuje w roli, która buduje markę osobistą, tak? Więc to mu, musi wychodzić z takiego bardzo spójnego D N A.
Mówisz o tej spójności. No to w takim razie i o świadomości. To w takim razie, czy ty uważasz, że kadra zarządzająca dzisiaj, ona ma tą odwagę, żeby pokazywać właśnie dosłownie siebie? Bo bardzo często widzimy tutaj takie zabiegi, działania, które mają na, na celu zbudować trochę wizerunek osoby, którą się nie jest, ale generalnie trend jest taki, że chcemy się pokazać w taki, a nie, a nie inny sposób. Czy tutaj zauważasz tą odwagę, właśnie tą świadomość w tym, żeby pokazywać właśnie siebie, żeby ta autentyczność również występowała?
Jest jej coraz więcej, aczkolwiek tak jak słusznie zauważyłeś, ludzie chcą być postrzegani inaczej, w inny sposób niż faktycznie.
To jest, to jest takie, to jest takie, to jest takie stwierdzenie, chcę być jak. I teraz Steve Jobs i, i Elon Musk i, i tym podobne. Czyli jest zawsze takie,
Bądź sobą, to jest podstawa. Bądź sobą.
to byłoby najlepiej.
Ale wracając do twojego pytania, te, zmienia się trochę trend.
Na pewno obserwujesz LinkedIna, widzisz te zmiany, które zachodzą. Wcześniej była to komunikacja nastawiona na działania czysto korporacyjne, tak? Jestem prezesem, zrobiłem to, zrobiłem tamto, wspieramy. Teraz y, pojawił się nowy trend, pokazywanie się z dziećmi, pokazywanie tego, co robię w czasie prywatnym, gdzie byłem na wakacjach, wygrałem maraton. Y, Jest taki jeden prawnik, y, bardzo duża kancelaria, nie będę przytaczała nazwy y, oraz nazwiska tej osoby. On bardzo fajnie pokazuje swoje życie prywatne. Wyszedł z tej sfery, bo ja już go dłuższy czas obserwuję, wyszedł z tej sfery czysto biznesowej i pokazał część swojego życia prywatnego. I to jest to, co będzie się w tej chwili najlepiej sprzedawało. Jestem osobą żywą, mam rodzinę, mam, nie wiem, jakieś zainteresowania, pasje, nie żyję tylko pracą.
Ale kadra zarządzająca już, e, przepraszam za określenie, dorosła do, do tego, czy dojrzała, żeby właśnie wyjść z tego korporacyjnego ujęcia, o którym ty wspomniałeś, e, do tego ujęcia, nazwijmy to stricte prywatnego.
Mhm. Może oni i dorośli, ale musimy zawsze pamiętać, że jeżeli stoją na czele jakiejś firmy, to on jest członkiem tej organizacji. I teraz nie zawsze jest mu pozwolone, aby wyszedł z prywatą. Więc to zależy bardzo mocno od firmy. Z reguły zauważyłam też taki trend, gdzie właściciele firm, bo akurat ta kancelaria jest polską, bardzo dużą kancelarią, jest jeden, jedna osoba, car sharing, też polska firma i oni inaczej to mogą formułować, bo to jest ich firma. Za prezesem, nie wiem, Coca-Coli, innej firmy stoi duża korporacja i nie na wszystko mogą się godzić.
Ale my, my myślisz, że to jest już ten kierunek, z którego nie zejdziemy, czyli właśnie pokazanie tej autentyczności w taki sposób i nawet ta Coca-Cola, czy Nike, czy możemy popodawać mnóstwo tego typu firm, będzie musiała również mieć tą świadomość.
Mhm. Fajnie by było, żeby szli tym trendem, bo nam brakuje tego człowieczeństwa w człowieku. Naprawdę, my jesteśmy czasami tak odrealnieni od tego, co się dzieje wokół nas, my nawet nie chcemy za bardzo. Zamykamy się w swoich komputerach, tak jak powiedziałam, już ileś razy wspominam o tym, w social mediach mamy komunikatory. Ja widzę, niektórzy ludzie nawet nie potrafią wykonać telefonu, żeby przedyskutować sprawę. Będą pisali tysiące maili, I to dalej nic nie wnosi, bo można tą sprawę załatwić w ciągu pięciu minut jednym telefonem. Ale ja się śmieję z tego, że to jest stara szkoła.
Tak, e, mamy jeszcze minutkę e, i ostatnie pytanie. Jak przekonałabyś osoby nieprzekonane do tego, żeby właśnie rozpoczęły budować markę osobistą?
Powiem to na swoim przykładzie. Musiałam wyjść ze swojej strefy komfortu, musiałam e, zacząć nagrywać krótkie filmiki, nazwijmy to takie spoty, może nie reklamowe, ale które przybliżą naszego potencjalnego klienta do naszego nowego projektu. Muszę zbudować markę osobistą, żeby ten klient, który przyjdzie do nas, zaufał nam. Jeżeli nie będzie mnie znał, czy teraz bardzo popularny TikTok, Instagram, Facebook, ci ludzie, ja dla nich będę no-name'em, jestem nikim, bo nie istnieję w żadnym z tych, z tych social mediów.
No to w takim razie nic, tylko życzyć powodzenia i przede wszystkim dziękuję Ci za to, że przyjęłaś zaproszenie i powiedziałaś te ważne słowa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek programu Twój Branding już w najbliższy piątek o godzinie czternastej trzydzieści. Zapraszam również na YouTube'a i Facebooka, gdzie podajemy również archiwalne odcinki programu. Do zobaczenia.